Co prawda zakaz klapsów wpisuje się nawet w ustawy, ale prawda jest taka, że gdy dziecko nie chce nas słuchać, nie chce uznać, że to my mamy rację, nie chce postępować zgodnie z naszym zatroskaniem o jego dobro, nie jeden próbuje przekonać malucha do swojej prawdy w sposób prymitywny i pozawerbalny. Czy to dzieciaka przekonuje? Niekoniecznie przekonuje, ale najczęściej skłania do zmiany postępowania, przynajmniej na krótki czas. Czy można ludzi przekonywać do prawdy przy użyciu siły, a zwłaszcza do prawdy pisanej przez duże P? Historia chrześcijaństwa pokazuje, że nie jest to dylemat teoretyczny. Do wiary w Jezusa i Jego dobrą nowinę o zbawieniu wiele razy próbowano przekonywać ogniem i mieczem. A co na to sam Chrystus? Jezus też miał problem z argumentami siły. Ale nie dlatego, że sam ich używał. Dlatego, że używano ich przeciwko Niemu. Uzdrawiając w szabat człowieka z bezwładną ręką, Jezus kolejny raz naraził się faryzeuszom. Przede wszystkim naraził się tym, w jaki sposób uzasadnił swoje postępowanie. Odwołał się do zdrowego rozsądku, do zwykłej logiki, do oczywistości, że jeśli trzeba ratować, wolno to czynić również w szabat. Wiadomo, że taka zdroworozsądkowa argumentacja dociera najlepiej. Jezus podrywał autorytet faryzeuszów, podważał ich interpretację prawa. Według nich jedyną prawdziwą interpretację. Musieli coś z tym zrobić. Gdy Jezus dowiedział się, że chcą go zabić, oddalił się stamtąd. Mówiąc wprost, raczej uciekł. Nie chciał konfrontacji siłowej. Nie chciał eskalacji konfliktu. Nie chciał walki. Nie przekształcił grupy swoich uczniów w jakąś gwardię. Bóg nie zmusza nikogo do przyjęcia prawdy. Nie stosuje argumentów siły. W swojej pokorze staje wobec człowieka z argumentem bez siły. Niepojęte? Niepojęte.